Kończy się rok już 2020. Postanowiliśmy zagrać multiplayer, ostatni multiplayer w Hearts of Iron w tym roku. Zapraszam was też do ocenienia materiału, zostawienia łapki w górę, zostawcie też suba, jeżeli nie subskrybujecie i co. Zapraszam do oglądania. I pamiętajcie, że na eneba.com 3% taniej z kodem KRL. Widzowie, czas przedstawić wam, jak to wygląda. Jak wyglądać będzie ta gra. Aktualnie, moi drodzy, gramy my, czyli Niemcy, Rumunia, Włochy i Stany Zjednoczone na Ruska, Francuza, Hiszpana, Portugalczyka, Anglika, Japończyka. Na cały świat gramy praktycznie. Tak jakby wam to powiedzieć, to jest Enzik, nie? Więc let's get it started.
Nie zapominaj, że na południu masz potężnego gracza. Nie możesz lekceważyć tego.
A no tak. A to już może nawet nie będę, nawet nie będę wspominał, nie?
Zapraszam cię do aliantów.
Co?
Harry gra na Szwajcarii for fun, więc to będzie ciekawa rozgrywka.
For fun! A!
Czemu wy coś powiedzieliście? Bo cały czat mi teraz wkręca,
Jesteś rozpalony?
że płaczę i że się ukrywam, że kryję emocje, że tak naprawdę jestem smutny i mi łzy lecą po policzkach i żebym tego nie krył, żebym się wyrażał na tych streamach, w sensie artystycznie.
A
Nie wiem, o co im chodzi, nie?
to nie jest prawda?
Tak z ciekawości.
Ej, ale Łukasz jest
Czemu jestem, patrz, jestem zadowolony, szczęśliwy, zajebiście stream, zajebiście czas płynie, czat mi k***a wkręca, że mam depresję. No i powiem ci, rozmawiaj z tymi ludźmi i spamują te Pepe uśmiechnięte i nie wie. <laughs> Ty to może ja naprawdę nie wiem, że ja mam depresję, k***a, no może tak być, no. Ja naprawdę nie rozumiem tych ludzi.
Łukasz, spokojnie. Ale się...
Nie denerwuj się, bo się spocisz. Nie, ja się pocę, bo my e-sport gramy, wiesz? Jesteśmy e-sportowymi graczami w Hearts of Iron. Competitive e-sport players, you know?
Spoceni e-sports.
Spoceni i mokrzy, tak się nazywamy. Sobie batona.
Kiedy ty wchodzisz w tego Czecha?
Gościu, ja muszę się wybudować i on się musi też wybudować. To nie jest gdzieś, k***a, Adam, gramy 30 minut w choja i kiedy w Czecha wchodzisz? Ej, mogę już podbić? Ej, chłopaki, chłopaki! Co ty się jakieś amfetaminy najadłeś, kurwa, przed tym streamem? Ej, chłopaki, kiedy na Czecha, kiedy na Czecha? Adam, spokojnie, spokojnie.
Bo to jest full tryhard.
Znaczy trochę ma rację, już trochę nudno. Kiedy ta wojna?
Ale żem odpierdzielił gaming masny.
Co zrobiłeś?
Zmieniłem się na faszyzm, teraz obaliłem króla i znowu mi demokraci skoczyli. A widzisz, jakbym zajął Czechy wcześniej, to by tak nie było.
My naprawdę jesteśmy drużyną esportową, nie?
<laughs> Będę demokratą, się obawiam.
Nie. Hello guys, it's esport team, you know, it's Kalashnikov 23.
Hello dear, my name is Towarzysz Kenobi.
Chłop obalił tak dyktatora, że sobie demokrację w kraju wprowadził. No, jesteś, powiem ci, Adam, jesteś naprawdę... Kocham cię, nie? Kocham cię.
Ale nie denerwuj się, Łukasz.
Ale ja się nie denerwuję, Harry.
Łukasz, spokojnie, weź sobie gryzkę Grześka czy coś.
Aspirynkę.
Zjadłem.
Łyczkę coli.
Kiedy w Czechy wchodzisz?
Gość, Jezus, jaki ty jesteś napalony do bitki, spokojnie. Chłopie, Niemcami to ja się muszę przygotować na 15-letnią wojnę, to nie trwa 10 minut, nie?
Oddasz mi Bohemię?
O Boże. Dlaczego akurat drużynę e-sportową, którą stworzyłem, to musi być drużyna naprawdę wyjątkowa? <laughs> Dlaczego?
Ale ja ładnie poproszę.
To jesteśmy wyjątkowy.
Kałach, proszę zabrać te dwie dywizje, które są tutaj na południu
Bo
One przy linii Maginota stoją.
twojej granicy.
One nie zagrażają niepodległości Szwajcarii.
Nie, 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 nie. Bo zaraz pogadamy inaczej. No jak zaraz będę w Monachium, to inaczej pogadamy.
nie da się po dobroci, to będziemy wojną domową się wyzwalać na faszyzm.
Nie no, Adam, przecież tam masz kliknięcie przecież, Adaś. A zresztą...
No nie mam tej decyzji właśnie.
Dobra, to zostań demokratą i dołącz do frakcji do mnie po prostu i tyle.
Tak?
Powiem ci tak, Jak przegramy, to tylko dlatego, tylko przez tą zwłokę z Czechami.
Robię.
No tak, w sensie...
<laughs> Palcie gumę, nawet nie
Ja
I przez to, że lotnictwa nie ogarniasz.
próbujcie.
nie
Palcie gumę. Polish Republic is guaranteeing the independence. Polish Republic...
No, jest napisane.
Aha, to oni gwarantują, dobra. To mam nadzieję, że ich nie wezmą do aliantów po prostu, nie?
O.
Bo bym się chyba załamał psychicznie. Czekaj, jak się nazywał perk do bunkrów?
Kasper, ty śmierdziuszku.
Fort Buster chyba.
Fortbuster. Ale ty widzę, że na Himalajach nie ma gór, nie? Więc jest zajebiście. Dobra, to nawet
Jak na Himalajach nie ma gór.
No w sensie, wiesz, umocnień, nie?
Subcio!
A byłeś w Himalajach?
No w Hiszpanii. Boże, wiesz, o co chodzi, nie?
Alpy, a nie Himalaje.
Ty, moje dywizje wylądowały, nie zgadniesz w jakim miejscu.
W Ameryce?
W Polsce.
W prowincji o nazwie Virginia.
O, Virgin?
A to ban.
To z ciebie jest taki Virgin.
Ale to taka prowincja jest w Stanach Zjednoczonych. To co, ja już nie mogę powiedzieć tego?
Mhm.
Ej, Koba, weź podejdź prowincję na prawo od Syrakuzy.
Widzę, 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 widzę.
No.
Gdzie jest Syrakuza?
No tam północ, góra lewo.
W Grecji.
Jaka Syrakuza?
No.
No Syrakuza jest prowincja w Ameryce, koło Nowego Jorku.
No na Sycylii.
No na Sri Lili. Po prostu grajmy.
Gdzie jest Syrakuza?
No tutaj.
Gdzie są Syrakuzy?
Syrakuzy są tu.
Gdzie?
Gdzie jest Syrakuzy?
No Syracuse pisze.
Pokaż palcem.
Gdzie?
Przestańcie!
Ale na...
Co ty robisz? No i... <laughs> Czy ty naprawdę całą grę robiłeś dywizję dwójki i na rowerach? <laughs>
Nie dwójki, tylko ósemki.
<laughs>
Naprawdę, patrz, on, patrz, patrz na niego!
No, weź mnie przyjmij do frakcji.
O, że takie kurde była.
Chłop jedzie rowerami do Berlina!
Trzeba zadbać o zdrowie fizyczne Niemców.
Dokładnie.
W jaki sposób?
<laughs>
W jaki sposób chcesz zadbać o zdrowie psychiczne Niemców?
Pajacyki, tak?
I zaczynamy pompeczki w całej Rzeszy.
O, czyli jednak trenujesz na macie w Rzeszy.
No zobacz, w każdym większym mieście.
<laughs> Dobra, jest wrzesień. Dobra, to wedle tego robię sobie Conquer France cel.
Wow, ale dymy!
Adam, ty odpowiadasz za front wschodni i dojście do Dniepru. Na całym froncie, bo ja będę we Francji. Umysłowo i mózgiem. I od razu uderzymy...
Słowo i mózgiem.
<laughs> Umysłowo i mózgiem. Dobra, jeszcze powiem. Tu będziemy się też wbijać, okej? Dobra, jest przemowa Churchilla. Jest pauza. Ja wypowiadam wojnę.
Wow, ale dymy!
Akceptuj, Adam, nie?
A więc wojna.
O Jezusie, no.
Tak.
A więc wojna, moi drodzy.
Idę z moje oddziały dziennikarskie. Będą na rowerach badać, jak wygląda pole bitwy.
Sorry, muszę zrobić tą, bo...
Wow, ale dymy! Wojna! Imperialistyczne Niemcy.
Dobra, ja wygrywam we Francji aktualnie, ale potrzebuję tutaj pomocy w mikrowaniu, bo jestem całkiem sam, nie? Dobra, Paryż mam, ale mnie okrążają mnie, no.
O, uwaga na Calais.
Nie zauważyłem, sorry. Zaraz ich okrążę ja może w tym Calais. Dobra, overruna dostali na siłach pancernych, więc pokczamp. Muszę się wycofać z Paryża, wiesz? Bo mnie tu okrążą inaczej. Bo mi tu dywizje w ogóle piechoty, nie wiem, 2 godziny idą mi w ogóle na front, nie? Nie chcą mi tu wejść, tu same czołgi zostały.
Ale cię nie okrążyli chociaż.
No jeszcze nie. Nie no, w powietrzu to ja mam bezapelacyjną dominację, nie? Chociaż oni też mają. No z Ruskiem na razie nie prowadzimy wojny, bo nie ma sensu. Rusek próbuje się przebijać, a ja mu zaraz się zabawię z jego
Świetnie idzie.
Dziękuję, Kasper.
dywizjami pancernymi, bo on w heaviki.
No, na Wielką Brytanię robi Didi w tym momencie. Patrzcie na to.
No, o, jak ich będziesz topił, Koba, <laughs> to plus 10 dla ciebie, nie? Zdobyłem tą prowincję Nawet. Ty, jednak może połamę tę Francję, ale to krok po kroku metodycznie idę dopiero. Dobra, ale powoli zdobywam coraz więcej terenu we Francji. Już jestem dwie prowincje od Paryża. Spokojnie, ich metodycznie ich rozegramy, widzowie. Time to throw PogChamp. We are killing France, guys. It's e-sport, e-sport. We are killing France, guys. It's e-sport, e-sport.
Nie ma czym się jarać, wcześniej by to zrobił stary kałach.
No, stary Kałach to by pobił Francję, jeszcze by się wysrał. To był, czy stary Kałach to był człowiek. Jest!
Jak to się zda.
Złapałem ich!
Dobra, brama odbita, zabezpieczona.
To jest moja
A za co?
PogChamp.
siłownia! To jest moja siłownia!
Za co ich złapałeś?
Chłopaki, chyba wybraliście złe drzwi. Klub dla Francuzów jest dwie siłownie dalej.
No i tak to jest, jak się zaczyna cheatować.
Złapałem ich. No, twój tata cheatował na teście ojcowskim chyba.
Przebieg.
Dania mi się na plecy zdesantowała.
Się nie może powstrzymać.
Dania mi dywizję okrąża w Danii.
O nie.
Dani.
Ej,
Boże,
Tak nie mówię.
kałach, ej,
Kurdystan, PogChamp.
No.
ej.
Co?
Czemu im trzeci raz wybucha Kurdystan?
Co?
No, spójrz sobie na Austrię, w sensie na południe Rzeszy.
Jak?
Ja mam dobre pytanie.
Co to jest?
Spadochroniarze może?
Takie możliwe.
To Malan, proszę cię, zniszcz ich, okej?
Kurdystan jaki OP.
Ta, to są spadochroniarze, bo mają te śmieszne takie okopy.
No. To zaraz ich załatwimy.
Widzisz? Szwajcar obserwuje.
Dziękujemy za twoje celne oko, Szwajcarze.
No.
Nie ma za co, chłopiec.
Dobra. Do Paryża cały czas dosyłane jest wsparcie 24/7, ale prędzej czy później ja ich przebiję, nie? Bo ja widzę, że oni się nie zreinforsują się w pewnym momencie po prostu. Więc powinienem zająć Paryż zaraz. Za jakąś chwilę. Te okrążenie.
Co się w tych Indiach dzieje?
Nie wiem, Stwierdził tam się bije Japończycy nie mogą go pokonać.
Co robi Tajlandia w tych Indiach? Przecież to są jakieś OP zwariowane świry, nie? Oni wjechali im kompletnie w całe Indie, pokczam.
Ale Tajlandia to jest bot w ogóle, to jest najlepsze.
Tak?
No.
No a Japonia i UK to są gracze.
Ty, poczekaj, patrzcie na Francję. Chyba wyszło, jest Paryż siadł.
Ale dymy.
Paris is ours! Vive la Paris! Ej, Maginot pada, lol. XD. <laughs> Nie wiem, czy widzicie Francję, ale chyba ją rozprułem jednak. Udało mi się. Patrz, tu siadło chłopie z 60 dywizji w okrążeniu. Pokczam. Ale czego potrzebujecie w Azji? Same kasy?
Kasy na Turcji.
Kasy, kasy. Brzmicie dosłownie jak kobieta, nie? Kasy, kasy. Czego chcesz? Kasy.
Ej, ale wam powiem, że nam dobrze idzie jak na taką dysproporcję sił.
<laughs> No, powiem ci, że nasza drużyna jest tak mocno specjalna,
<laughs>
<laughs> że ja naprawdę <laughs> jestem w szoku, że nam coś wyszło, stary, nie? W tej grze, tak autentycznie. Dobra, Anglik się pali w Danii na atrycji i traci equipment i to wszystko, więc jest poggers totalny.
Na atricji.
No, atrycja, no attrition, nie?
Patrycja go pali.
Patryszyn.
Nie, na Patrycji to ja się palę. Dobra, ale kolejne dywizje w kotle francuskie jak coś.
Ale czemu uważasz, że chciałem to powiedzieć?
Dobra, nareszcie chyba pójdzie, tak mi się wydaje. O Jezus, ale mu zrobię tutaj jesień. Oj, oj, oj. O Jezus, ale chłopie, powiem ci tak, nigdy w życiu już nie będę grał na 5...
Kałach, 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 Benelux.
Co? Nigdy w życiu, o Boże.
Ale się spociły chłopaki.
Spoko, ja to teraz odbiję, nie?
Paryż robili.
Nie, no nie mogę się tam wycofać, widzisz, no jestem daleko.
Biegnę.
Dobra, rusza kontrofensywa na tego, jak on się nazywa? Na Anglika.
No tam też już lecę tylko.
Nie, nie, ja to odepcham sam, spokojnie, tego. I zobacz, co się Anglikowi teraz stanie w Danii, nie? Wiedziałem, że kompletnie to nie patrzy, jak walczy w tym, w Normandii. I specjalnie mu spuszowałem jedną prowincję i teraz chłop straci tutaj, on miał tu po 20 dywizji na kratkę, nie?
Pokczam.
Ale ja to odepcham teraz, bo już mi dywizje pancerne dotarły. Specjalnie miałem przyszykowane na to w czołgu chyba 20 dywizji, żeby szybko wystawić, nie? Udało nam się fajnie rozjebać im trochę sił. Oni te czołgi stracą i te dywizje piechoty, więc to będzie pogers.
No to ja już wiem, ja tylko na La Manche wysyłam swoje.
Południe Francji jest skończone. Malan, ty masz puste prowincje, wchodź tam, nie?
Ale to już mam plan.
Dobra. Dobra, ty, on nie uciekli! Zobacz, zobacz. 47 angielskich dywizji.
Pokczam.
O, panie zło.
Pokczam, wbijemy się tam.
Na północy to jest koniec też, nie? Na północy już ich rozwaliłem kompletnie im wojsko.
O, moja flota wpływa. O, jest bitwa, jest bitwa. Tam przy Dunkierce najbardziej. Ale bitka.
O.
Oj, oj.
Czekaj, ja ci dam wsparcie powietrzne, wiesz?
Nie ma co już.
Powiem ci tak, 13 tysięcy kasów lata, w sensie tych, wiesz, bombowców morskich z kasów zrobionych w powietrzu.
A to nie ma co, spójrz na tą bitwę.
<laughs> Dobra, widzę. Jeden krążownik do pancernika.
Bo on umarł zanim armia przyszła, bo on to był to jest ten spotujący u mnie.
Pogers! Mhm.
I on wykrywa i potem jest jednostka uderzeniowa.
Dobra. Hiszpania przełamana będzie. Jest już przełamana w sumie. Wystarczyło w jednym miejscu i to pęknie teraz. Dobra, ja piechotą łamę tą Hiszpanię. Kurde, wiesz co? Straty w wojnie już pokazuję. Ja 500 000 straciłem. U nich straty w wojnie UK milion po 500 tysięcy. Nie wiem, czemu oni bronią uparcie tych bunkrów.
Hehehe, dostałem się.
I Marinesy
Gdzie się dostałeś?
Hiszpania.
A, gdzie się dostałeś? Ty, pokczam! Dobra, walcza tam, trzymaj się tam. Tam masz, zielono masz w powietrzu, więc luz. A co tam I powiem ci tak, i na Ruska jest najgorsze, bo na Ruska nie wiem, co zrobić.
D-Day tutaj na Lizbonę.
Autentycznie brakuje mi pomysłu na Ruska, nie? Nie wiem, co zrobić na Rosjanina.
Oj, tak, tak, tak. Oj, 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 ale padła Lizbona.
wjechał Amerykanie.
O, Ameryka jeszcze się dostała.
Ameryka jeszcze do Lizbony?
No.
Pokczamp. Ty, wiem, co zrobię. Ty, wiem, co zrobię na Ruska. Czekaj, 74 dni zrobię szwim pancery. <laughs> Ty, Rusek puszuje. A nie, to ja puszuję.
Ty. <laughs>
Plan mi się przez pomyłkę odpalił.
Malan, dajesz mi północ Włoch, albo to twój koniec.
Tak.
<laughs> Szwajcaria stawia warunki, nie? <laughs> Zdajesz mi północ, bo...
Ameryka wspiera roszczenia.
Mam 20 dywizji motocykli, tych rowerowych.
Nota dyplomatyczna od <laughs> Adolfa. Dawaj, kurwa, północne Włochy.
Poproszę taką notę. Dawaj północ Włoch, bo ci nakurwią nasi rowerzyści.
Dobra, Spania się wysadzi...
Oj, upadła, zajebiście.
Znaczy, upadła, nie?
Harry robi przysiady nad Diko kolejny.
Mówiłem, żebyś oddał mi północne Włochy.
Co robi Harry?
Orgo.
<laughs> Co uzasadnia? <laughs> Nie, nie wierzę w to, naprawdę. Dobra, ja bym to kończył, szczerze, bo to nie ma sensu, nie?
No, nie ma sensu.
Bo za
Spóźniłeś się.
czym ja zrobię amfibię, to... O Jezus.
No, to mi się już żygać trochę <laughs> chce tą gierką.
No.
Malan naprawdę nie przebił Szwajcarii, jak ja wyszedłem?
No. Ja pierdolę, Szwajcaria mi się rozlazła.
A ja wyszedłem z gry.
Boże. Szwajcaria mi się rozeszła na terenie.
Rowerowa Szwajcaria.
Naprawdę, naprawdę rowerowa Szwajcaria porobiła tutaj? No nie wierzę, czekaj, ja już wbijam dywizjami, bo pognie.
Rowerowa Szwajcaria. O Boże.
Ja, Malan, ty jesteś kurwa wybitny.
Dobra, weźmy wszystkich na kanał i to zakończmy po prostu, już nie ma
Kurwa, klikam ten plan.
No.
sensu, nie? Weź tam chłopaków zawołaj, nie bój się, Malan.
Halo? W ogóle...
Typowi Włosi podczas drugiej WŚ-ki. Niemcy za nich muszą ratować i robić wszystko. To jest... Malan zagrał typowego Włocha. Kizem wam wszystkim za grę, ale już jest debata na Helpera. Gdyby jej nie było, to byśmy grali dalej.
Nie musicie dziękować za kierowanie.
O, przebiłem się przez nie.
O.
Tak?
No zobacz.
Pogers! Mamy to!
Ej, w dwóch miejscach!
Woohoo!
Tu też na górze!
Mamy to!
Obok Kijowa, obok Kijowa!
A.
Przez Kijów przeszli!
Szczepią moje czołgi broni i
Dobra, nie kończymy streama. Nie kończymy streama.
nie kończ...
A, bo ja...
Chuj z tą debatą! Dzięki wam wszystkim za grę. No powiem wam tak, była zajebista gra. Gdyby nie ten stack we Francji, to byłaby szybsza, nie? Tak mi się wydaje.
No.